Już jest pierwszy polski podręcznik omawiający kompletny zakres projektowania CAD w oprogramowaniu Autodesk Fusion jest już dostępny w sprzedaży. Serdecznie zapraszam do zapoznania się z treścią, a tymczasem zapraszam na szkolenie. Tworzenie konstrukcji płytowej dla np. mebli skrzyniowych z wykorzystaniem wtyczki JoinerCAD w Autodesk Fusion jest czystą przyjemnością. Chciałbym Wam teraz zademonstrować, w jak prosty, szybki i łatwy sposób możecie stworzyć parametryczny model swojej konstrukcji płytowej. Przejdźmy w takim razie do pracy. Po pierwsze, w jaki sposób możecie pobrać i zainstalować wtyczkę JoinerCAD, bo z niej głównie będziemy korzystać. Gdy przejdziecie do zakładki Narzędzia i przeniesiecie się do subzakładki Rozszerzenia, wybierzcie odnośnik App Store dla programu Fusion. W tym momencie powinniście widzieć moją przeglądarkę oraz sklep internetowy z wtyczkami i rozszerzeniami, które są dostępne dla Autodesk Fusion. W tym miejscu, gdy wpiszecie Joiner, powinna już pojawić się podpowiedź z dostępem właśnie do tej aplikacji. Gdy ją wybierzecie lewym przyciskiem myszy, powinniśmy zostać przeniesieni do okna, które teraz widzicie i w tym miejscu określacie, czy pracujecie na systemie macOS, czy może jest to Windows. Niebieski kolor potwierdza wybrany system i następnie wybieracie w prawym górnym rogu odnośnik Download. Gdy trial się pobierze, zainstalujcie go, musicie wtedy uruchomić ponownie Autodesk Fusion. Fusion też nie może być uruchomiony podczas instalacji i w momencie, gdy instalacja przebiegnie pomyślnie, wasze oprogramowanie ze wszystkimi narzędziami powinno być widoczne tutaj na głównym pasku narzędzi. Mam nadzieję, że każdemu z Was udało się bezproblemowo zainstalować oprogramowanie JoinerCAD. Przejdźmy w takim razie do pracy. Rozpoczynamy oczywiście od utworzenia szkicu 2D. Tak więc z zakładki Utwórz wybieram narzędzie Utwórz szkic, wskazuję płaszczyznę XY i w tym miejscu tworzę prostokąt ze środka o wymiarach 1300 na 600. Tabulatorem przeskakuję między wartościami, czyli wprowadzam najpierw wartość 600, bo w tym wypadku chciałbym, żeby ten parametr dedykował moją głębokość. W drugim określam wartość na 1300. Potwierdzam operację przyciskiem Enter. W taki oto sposób utworzyłem mój pierwszy szkic. Przechodzimy teraz do zakładki Zakończ szkic w prawym górnym rogu. Czyli zamknęliśmy teraz nasz szkic. Możemy przejść do kolejnego kroku. Z zakładki Utwórz wybieram teraz narzędzie Wyciągnięcie proste i w tym miejscu wprowadzam wartość 700 mm, która będzie reprezentowała wysokość naszego projektu. Potwierdzam operację przyciskiem OK. Zanim to zrobię, warto zaznaczyć, że możemy modyfikować nazwy naszych parametrów już z poziomu wartości, która znajduje się w tym oknie dialogowym. Czyli jeżeli wpiszę sobie na przykład wys równa się 700 mm, To jak możecie zauważyć, gdy nacisnę przycisk OK i przejdę do zakładki parametry, tak, czyli zakładka zmień, subzakładka i narzędzie zmień parametry, zwróćcie uwagę, że w ulubionych mamy już mój parametr 700 mm, który nazywa się WYS, a nie D4, D5, D3 i tak dalej. Gdy nasz główny kształt został narysowany, możemy przejść do zakładki JoinerCAD. W tym oto miejscu rozpoczynamy, jak to bywa w Autodesk Fusion, od lewej strony, czyli przejdźmy do zakładki Szkieletowe projektowanie. Wybieramy najpierw narzędzie Przygotowanie konstrukcji. Jak możecie zauważyć, Fusion z automatu wybiera wszystkie powierzchnie naszej bryły jako docelowe płyty. W tym oto miejscu możemy określić, które płyty biorą udział, które powierzchnie chcemy przekonwertować w płyty i również możemy określić, jaka jest ich grubość. Tu możemy pozostać w standardzie 18 mm, czyli ten taki najbardziej powtarzalny i najczęściej występująca grubość płyt. Możemy też określić kierunek. Jeżeli rozwiniecie sobie wartość sterowania zaawansowane, w tym miejscu możecie od razu nazywać wybrane płyty konkretną nazwą, na której Wam zależy, zgodnie na przykład z zestawieniem materiałów czy komponentów, jak i określać dedykowaną grubość, czyli jeżeli macie niestandardowy projekt, to możecie określić, że te płyty, które mają mieć inną grubość, mogą być zdefiniowane właśnie z tego poziomu. Tak samo możemy określić kierunek. W tym przypadku zaznaczamy 5 płaszczyzn, czyli zwróćcie uwagę, że odznaczyłem jedną z moich powierzchni, tak, czyli tą frontową. Zróbcie proszę w taki sam sposób, tak, czyli wybieracie 5 płaszczyzn. Wartości uchyb oraz pomiń uchyb to innymi słowy odsunięcia, czyli możemy zdefiniować odsunięcie dla wszystkich wybranych płyt lub w zakładce sterowanie zaawansowane zdefiniować je dla poszczególnych wystąpień. W tym przypadku zmienimy je dla wszystkich, więc wprowadzę na przykład wartość 15 mm. Nie róbcie tego u siebie, jest to oddzielny przykład na potrzeby tego narzędzia. Potwierdzam wartość przyciskiem OK. Możemy zobaczyć, że wartości zaawansowanych te parametry i tak się zmieniły. W taki sposób prezentuje się wykonane odsunięcie. Wróćmy do głównego ćwiczenia. Potwierdzamy operację przyciskiem OK. W taki oto sposób możecie zauważyć, że w mojej przeglądarce powstało 5 paneli. Jeden z nich jest już uziemiony, unieruchomiony w początku, zgodnie z ideą pracy w Autodesk Fusion. Kolejnym krokiem jest przycięcie naszych płyt, bo jak możecie zauważyć, w bardzo ładny sposób powstała moja konstrukcja.
płytowa, natomiast muszę podocinać moje płyty. Jak się za to zabrać? W zakładce Szkieletowe projektowanie znajdziecie narzędzie przycinanie, które również jest dostępne w licencji darmowej, z której na ten moment również ja korzystam. Zwróćcie uwagę, że mamy tutaj dwie wartości. Panele do przycięcia oraz panele ograniczające. Panel do przycięcia to jest panel, który chcemy modyfikować, czyli w tej sytuacji na przykład chciałbym, aby moja górna płyta była docięta do płyty bocznej, więc zaznaczam sobie tę płytę jako płytę, która będzie przycinana i jako panel ograniczający wybieram górną płytę. Gdy wybiorę przycisk OK, możecie zauważyć, że moja płyta została precyzyjnie docięta. To samo robimy dla kolejnej operacji, czyli w tym przypadku znowu wybieramy sobie narzędzie przycinanie i wskazuję kolejne elementy, czyli w tym przypadku chciałbym, żeby ta płyta została docięta przez tę płytę. Potwierdzam operację przyciskiem OK. W taki oto sposób udało mi się stworzyć już poprawnie dopasowane elementy, natomiast możemy zauważyć, że jeszcze tutaj również wymagają przycięcia. Oczywiście możemy wybierać wiele elementów jednocześnie do naszej operacji, natomiast w tym przypadku, aby zachować taką klarowność naszej pracy, chciałem Wam przedstawić pojedynczo, jak możecie wybierać swoje panele, tak aby było to po prostu jasne i zrozumiałe. Tak więc idąc dalej, kolejnym panelem do przycięcia jest ten tu, a panelem do przycięcia jest ten kształt, czyli jeszcze raz, a panelem ograniczającym jest ten kształt, tak? Czyli tutaj zwracajcie uwagę na tą selekcję, aby odpowiednio wybierać swoje kształty. I w taki oto sposób udało mi się precyzyjnie dociąć ten oto zakres mojego mebla. Pozwolicie, że dokończę operację tak, aby kształty prezentowały się odpowiednio, a więc znowu możecie tu podążać ze mną panele do przycięcia oraz panele ograniczające. Wybieramy ponownie przycinanie, robimy teraz to samo, tak, czyli panelem do przycięcia jest ten kształt, panelem ograniczającym ten tutaj, tak abyśmy uzyskali symetryczne mocowanie. I następnie przechodzimy do ostatniego przycięcia, czyli docinamy naszą dolną płytę, to jest panel do przycięcia, a panelami ograniczającymi są te oto kształty. I w taki oto sposób powinniśmy uzyskać naszą konstrukcję dla naszego mebla. Idąc dalej, jednym z ważniejszych aspektów tego rozwiązania jest to, że ten kształt jest w pełni sterowalny. Co przez to rozumiemy? Jeżeli uruchomię sobie widoczność mojego szkicu bazowego, i przejdę do jego parametrów. Może nawet sobie zamkniemy ten szkic tutaj, po prostu przejdziemy do zakładki bryła i zmień parametry i przejdziemy do naszych bazowych parametrów, które tworzyły ten kształt. I zwróćcie uwagę, że w przypadku jakichkolwiek modyfikacji, na przykład wprowadzimy wartość 2000 oraz określimy tutaj głębokość na przykład na 1000, możecie zauważyć, że mój kształt zmienia się, jego gabaryty się powiększają lub zmniejszają, a wszystkie narzędzia, których użyłem do tej pory, adaptują się do zmienionej geometrii. Czyli jak widzicie, w taki oto prosty sposób możecie stworzyć z ciała matki bardzo wiele oddzielnych gabarytów. Mam nadzieję, że podobało Wam się dzisiejsze szkolenie. Zapraszam do kolejnej lekcji.